Powiem ci, że wcześniej jak tłumaczyłaś mi ideę tego podatku, to powiem szczerze, że nie rozumiałem. Znaczy miał, dzisiaj zrozumiałem dzięki temu, jak powiedziałaś, że żeby zaznaczyć swój ślad w urzędzie skarbowym.
Ale dzisiaj już zrozumiałeś. <laughs>
Myślę, że to jest to, to kluczowe, bo
Zastanawiałam się nad tą ideą, po co to w ogóle, dlaczego tylko w branży budowlanej i, i no myślę, że myślę, że z tego względu
tak, bo wtedy, bo to dla mnie to jakby wyobraziłem sobie, zwizualizowałem to, jak powiedziałeś, że nawet polska działalność gospodarcza zarejestrowana w Polsce i tak dalej, chcąca wykonywać coś w Niemczech, no teoretycznie byłaby obarczona tym podatkiem i właściwie ona mogłaby podpisać umowę z jakimś wykonawcą, wykonać usługę, wyjechać i urząd skarbowy nawet w ogóle o tym nie wie, że taka transakcja miała miejsce.
miała miejsce. Mhm.
No, ale on wtedy naraża się na to, że go jednak ktoś tam, że się urząd skarbowy dowie i nie dość, że będzie musiał zapłacić jakieś niemieckie podatki, to jeszcze ten, przede wszystkim ten podatek budowlany. A jak się zgłosi, prewencyjnie powie, że będzie coś tam wykonywał, to go nie zapłaci.
Tak.
No, ciekawe.